Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal+ Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Turbokozak.
Ostatnia fenomenalna dyspozycja tego oto młodzieńca, Filipa Szymczaka z Lecha Poznań, spowodowała, że zanim powołanie do pierwszej reprezentacji, zanim wizyty w zakładach pracy, najpierw występ w Turbo Kozaku. Witam Cię, Filipie, serdecznie i pytam, czego Ty oczekujesz po tym programie, bo przyznam Ci się bez bicia, że Gabor niewiele.
Cześć, czołem. Niewiele. No, oczekuję dobrego występu na pewno, dobrej, fajnej zabawy w zdrówku i jakiegoś fajnego wyniku na pewno.
Polecamy się.
Ja w ogóle, Filip, chciałem sprostować, bo we wstępie chodziło mi o oczekiwania Gabora, że on po sobie niewiele oczekuje, a nie po twoim występie.
Mam nadzieję, że tak będzie, kurczę, że piłki nie dotknie, ale nie mówmy tego na razie.
Nie mówię ci tego na razie, ale się przekonasz już za chwilę. Powodzenia, Filipo. Ruszyli! W zasadzie ruszył jeden. Ale jak ty, Grzegorz, chciałeś skrócić kąt?
Tak, w literaturze jest.
Nie dotknął Filip, nie dotknął na razie. Patrz, nie dotknął, ale spodnie już brudnawe.
No, mam nadzieję, że ta bramka też dotknie.
No oczywiście, że tak. Przecież mała jest, wiadomo. Patrz, odrobinę trudniejsza.
Aj, aj, aj!
Patrz, jakie sprinty! Ło! No panie Filipie! No panie Filipie, no panie Grzegorzu!
Nie pracowałem zimą nad szybkością, nie ukrywam.
A dotknąłeś piłkę, czy nie teraz?
Teraz nie, ale przed programem miałem kilka.
Okay.
A, czyli wszystko jakby zgodnie z założeniami.
Jedziemy dalej.
Filip, tylko tej małej życzę, no. Panie operatorze, pan pokaże, bo nie chodzi o tamtą małą Filip za bramką, bo Grzegorz tak specjalnie postawił, tylko tą wcześniejszą.
No, dziękuję bardzo. A, dobra, teraz wszystko wiem przecież.
No dokładnie. Zobaczcie, jak wygląda naprawa błędów. Patrz, no się uparł, no.
Dotknąłem!
Grzesiu, no i tu pojawiają się pytania, które ty karne Szymiego oglądałeś?
Tak, proszę.
Czy te z kadry U21, czy być może ten ostatni z Jagiellonią? Bo to były dwa zupełnie różne karne.
Od młodzika po ostatni mecz z Jagiellonią wszystkie.
Filip,
Właśnie problem jest taki, że w Białymstoku się widzieliśmy, także chyba muszę coś zmienić.
ja bym nic nie zmieniał.
Nie?
On ma słabą pamięć, wiesz?
Wyczuwam tu duże skupienie. O, Grzegorz, widzisz?
Ale wiedział, wiedział, w który róg.
Ten wykonał jak za młodzika.
Gaborku, a jak ty wspominasz swoje lata juniorskie?
One dalej trwają.
Mocne słowa, powiem ci szczerze. Mocne słowa. On cię teraz wyleczy z tych lat, patrz. Podobno ostatnio się nie myli.
Aj!
Ale Grzesiu, do aj to wiele brakowało. Lubię, jak program nabiera powagi, bo strzelec ani jego vis-a-vis nie używają żadnych słów. Dlatego tylko gwizdek i zobaczmy, co tu się zrobi. Oj, oj, oj.
Muszę zmienić bank informacji.
Grzegorz, moim zdaniem ty musisz zmienić w następnym odcinku stronę, w którą się rzucasz.
Ale przynajmniej tylko tę nogawkę będę brał.
Jeszcze jest odrobina zimy, panie Filipie, więc szaliczek musi być. Fryzurki obiecuję nie dotknę, bo rozumiem, że widzę, że przykładasz wagę.
Nie, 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 nie ma problemu.
Nie? A, to okej, dobra, to okej.
Widać, że dopiero wstał. Może ja od razu tutaj stanę.
No to jest bardzo dobry pomysł, Grzegorz, proszę.
Gdzie? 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 Gdzie on stoi?
Tu, tu.
<laughs> Tu, tu.
Kolejna wojna psychologiczna w tym odcinku, no podoba mi się to. Cholera jasna, Grzegorz, no masz ewidentnie problemy komunikacyjne z kolegą Szymczakiem.
Nie byłem źle ustawiony.
No nie ulega wątpliwości, że złapałeś chyba taki najlepszy moment w karierze, bramki w Ekstraklasie i też na boisku wyglądasz coraz lepiej. Czujesz podobnie jak ja?
Czuję się okej, na pewno nie chciałbym chwalić dnia przed zachodem słońca, twardo, twardo stąpam po ziemi.
No ale to wszystko widzę wyuczone formułki, mów jak jest!
<laughs> Nie, nie, tak jest, tak jest. Nie, przepracowałem dobrze okres przygotowawczy. No i co, mam nadzieję, że w zdrowiu będę dalej się rozwijał i ciężko pracował po prostu.
Mistrzostwo Polski z Lechem. Dajmy na to jeszcze w tej rundzie z bramek 7 i potem wyjazd za granicę. Tylko nie mów mi, że twardo stąpasz po ziemi i nie ma słońca, zachód i tak dalej, tylko czy to jest dobra perspektywa?
Biorę w ciemno taki rozwój wydarzeń.
I powyżej 300 punktów w Turbokozaku.
Oj, to przede wszystkim, od tego trzeba zacząć najpierw.
Wszystko mogę obiecać z wyjątkiem tego ostatniego.
<laughs> Gdzie ona spada, ta piłka?
No mój drogi, to są pytania, na które nie znamy odpowiedzi, <laughs> ale chcemy, żeby finalnie spadła do bramki. Wpadła, spadła, jak kto woli.
Nie wszyscy.
Gwizdek. No o to chodzi. Ale taki to był kiks, Grzegorz.
Nieważne jak, ważne, że sieci.
Czym strzeliłeś?
Oj, piszczele.
Panowie, pozwólcie króciutko a propos ostatniego strzału, bo wszystko było źle. Wrzutka za dobra jak na Czerwińskiego, strzał za słaby jak na Isaka, interwencja nie tak jak Mrozka.
Dyskretna.
Poprawmy się wszyscy.
W sieci.
Wszyscy się poprawmy, bo tak nie może być.
No i to jest bardzo dobrze wykonana próba. W dalszym ciągu tylko jedna osoba do poprawy. Wiesz, Szymi, kto?
Nie chcę mówić na głos.
Gaborku, ja tylko chciałbym powiedzieć za Filipa, że tu nie chodziło o Alana Czerwińskiego.
Tak, tak. Rozumiem.
Że nie chodziło o Alana Czerwińskiego. Proszę! I główką nawet.
Można?
Gdzie obrońcy?
Można.
Szymi, bądź jak Neymar!
Stój! Stój! Czerwony.
Grzegorz, dlaczego nie stanęła?
Bo to jeszcze nie Neymar.
Krzywa murawa!
Neymar zaliczony, dawaj Ronaldinho! Spokojnie, spokojnie, to wszystko się toczy, to się toczy.
Dycha.
Ważne, że są wartości punktowe.
Ronaldinho zaliczony.
Szymi, tylko nie zrób Tafarela i nie krzycz wyjazd! Bo tutaj za wyjazd punktów nie będzie! Dotknąłeś? Coś tam musnęło!
Musnęło.
Coś musnęło!
Trzy dychy. Biorę w ciemno trzy dychy.
To są jakieś cuda, brazylijskie cuda!
Magic touch.
Gaborku, były pewne założenia przed programem, miałem je z kolegą Szymim, że nie dotkniesz piłki, jak już niestety widzimy, pierwszy raz dotknąłeś piłki ręką.
Mhm. Tym większy żal, że za chwilę muszę się jej pozbyć.
Mam prośbę w imieniu Szymiego, nie zepsuj tego.
Proszę bardzo. Dzięki.
Szymi, to nie jest konkurs pod tytułem oddaj bramkarzowi piłkę.
A, dobra. W poprzeczkę mam trafić, tak?
O to chodzi. Grzegorz, problem Szymiego jest taki, że tę piłkę musisz wyekspediować teraz już.
To nie są problemy, to są wyzwania.
Brawo, wziąć drugą i na gwizdek machnąć.
Zabawa trwa.
Szymi, to raz jeszcze. Nie chodzi w tym programie o to, by oddać piłkę bramkarzowi. Tylko o co, Grzegorz?
Najlepiej trafić głową w piłkę, a ta trafia w poprzeczkę.
Dla państwa to może być déjà vu, ale Grzegorz, wyekspediuj tę piłkę.
A tym razem uruchomimy prawe skrzydło.
Dobrze, weź ostatnią i mam nadzieję, że teraz nastąpi pełna kalibracja.
Może ty stój, a ja ciebie trafię.
Dobra, może. Tak! Tak! Nie, tak! Dla mnie tak.
Znaczy najbliżej z całej sytuacji był Grzegorz. Grzegorz, no to jest twoja chwila prawdy.
Niby tak i oceniłbym to na 5 punktów.
4 mogę dać.
Bierz, bierz.
Biorę, biorę.
Pamiętasz, jak w tej pierwszej konkurencji kolega Szymczak miał problem z małymi bramkami?
Tak.
Jestem na to przygotowany.
O proszę!
Powiem tak. Nie sądzę, żeby nie trafił w jakąkolwiek bramkę. Więcej małych bramek tutaj nie dostrzegłem.
No tak, no tak, no Filip, powiem tak, jak nie teraz, to nigdy. Grzegorz, tam wymyśl sobie punktację, bo ja za wszystkie nie będę dawał 30. Żebyś miał to jakby, wiesz,
Nie będzie trzeba.
na względzie.
O kur...
Grzesiu, wiesz co mi się wydaje? Że go odciąga od małych bramek. Patrz, a tam stała, co?
Tam stała bramka. Zanieść tam bramkę z powrotem?
Zostaw.
Mogłeś się usłyszeć, ale on przez śmiech mówi, żebyś zostawił. Grzesiu, umawiamy się tak. Środkowa za 30, tamte za 20, duża tradycyjnie 15.
A piłkochwyt?
Za 4. Patrz! Patrz! Ty, to jest niewiarygodne. Jego naprawdę odrzuca od małych bramek.
Filip, przepraszam, nie zasłaniam ci bramki.
Ale której, Grzesiu?
Już bez takich złośliwości.
W imieniu swoim Filipa przepraszam, ale Grzegorz, jakbyś w locie mógł... O! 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 To jest ta za ile?
No ta za chwilę, no zdyszka.
To jest ta za 20. I teraz tak, odejmujemy Grzegorz po punkcie za każdą kaczkę po drodze. Ile wychodzi?
Dwie były.
Minus 6 chyba.
Dwie kaczki były przecież.
To się dogadajcie. No ja mogę dać to 18.
Ja jestem ofensywny, 18.
Biorę, biorę.
Poprosiłbym Filip Grzegorza, żeby tak dla urozmaicenia konkurencji dodatkowych punktów postawił małą bramkę, ale nie ma to sensu, bo i tak Grzegorz on w nią nie.
Trafi.
Ja jestem przyzwyczajony do tej dużej.
Duża stoi, ale trzeba zrobić 20 młodzieżowych obrotów. Takich jak kiedyś robił Grzegorz w Sopocie, mając lat 20.
Młodzieżowych.
Całkiem niedawno.
Pozdrawiam serdecznie młodego Grzegorza i gwiżdżę, ale ruszył. 1, 2, no jak w Sopocie się kręci, 3,
Ło, panie.
9, Grzegorz takim tempem to i w Sopocie to żadnego monopolowego nie trafisz. 11, 19, ludzie w Sopocie zastygli, 20. Ale go rzuca! Czegoś takiego jeszcze nie widziałem pazernie, na miękkich nogach. Uderzył dwoma stopami i gol!
Strzał obunóż, zaczął od nurkowania, ale skończył skutecznie.
Grzegorz, opowiadaj teraz na przykładzie leżącego Szymczaka, jak to bywało w Sopocie.
No nie dostawało się takich strzałów bocznych, ale też nie było łatwo.
Dziś w Poznaniu odrobinę padało. Piłkę już w zasadzie trzyma.
Była prawa, lewa teraz.
Teraz to już mi jest obojętne.
<laughs> Prawa. Zanim zacząłem grać w piłkę, to pływałem, także z płetwami jestem obeznany, tylko że w wodzie.
No ale nie, no tutaj jakby Grzegorz, to jest ważne?
Nie przejmuj się tym w ogóle.
No, przecież to jest jakby bardzo dobre połączenie. Płetwy plus piłka do rugby. Przecież to w ogóle ludzie na to czekają.
Na trawie.
Nie wiem, czy czeka na to trener Rumak. Miejmy nadzieję, że tak.
Może czekać.
Jezus Maria! Jaki to był piękny strzał! Jaki piękny strzał, jaki piękny upadek!
Nie wiem, czy nie masz zbyt płaskiego obuwia na tą murawę.
Chciałem, Filipie, żebyś w dalszym ciągu wykonywał konkurencję w płetwach, ale jednak coach Rumak postawił stanowcze weto.
Odpuszczamy.
Tak, i wracamy do tradycyjnego obuwia. Życzę ci jednak, żebyś tutaj przenurkował całe kółko.
Dziękuję bardzo.
Trzeba, Grzesiu, powiedzieć wprost. Ta dzisiejsza młodzież to jednak ma technikę, co?
Technikę, taktykę ma wszystko.
Taką jak my 20 lat temu w Sopocie. 3, 2, 1, góra! O! O! Nie no, Grzegorz, pierwszy raz za żonglerkę, za tą sztuczkę na końcu trzeba dać bonus.
Tak, tak.
Tak, tak. No jak zwykle, 4, prawda?
Biorę, <laughs> biorę.
No i co, panie Filipie? Była dobra zabawa, było wszystko w porządku, tylko ludzie pytają, czy ty masz problem ze wzrokiem, jeśli chodzi o te małe bramki jakby.
No nie no, całe szczęście w piłce nożnej są trochę większe, także na tym się skupmy, na tych pozytywach.
Tak? Tak. Oczywiście, że tak. Bo rozumiem, że ze wzrokiem tam nie ma żadnych tam plus półtora, minus półtora, nie, jakby soczewek też nie.
Na zero, na zero.
Na zero, na zero. Na szczęście dzisiaj nie było na zero. To jest jakby duży plus, duży plus.
Przepiękna, lśniąca koszulka meczowa kolegi Szymczaka. Dlaczego 17?
Dlatego, że miałem taki numer w GKS-ie Katowice na wypożyczeniu i tak zostało.
To jest ta z meczu z Jagiellonią, co strzeliłeś tego pięknego karnego.
Tak, była biała, ale jest niebieska teraz, tak, tak.
Tak, bo ona się pobrudziła po prostu atramentem.
Tak, tak.
Mama Filipa prała w atramencie, w zasadzie nie mama, tylko dziewczyna.
Tak, tak, tak.
Natalia?
Natalia.
Natalia, jeszcze nie narzeczona jeszcze.
Jeszcze nie, ale.
Ale Natalia, podobno krążą plotki, że zanim będzie zagraniczny transfer Filipa, to on jednak przyjdzie do ciebie z pierścionkiem. No tak mi kazał przekazać, on troszkę tutaj jakby się śmieje z tego, ale takie są fakty. Filip, dziękuję ci serdecznie. To była duża przyjemność.
Dziękuję bardzo.
Polska młodzież ma się dobrze, dobrze kopie i gra w piłkę, jest inteligentna, oczytana, dobrze wysławia się. To jest w zasadzie przeciwieństwo mnie i Gabora.
Oj, z tym się nie zgodzę, ale dziękuję za wspólną zabawę. Było super.
My również serdecznie Państwu dziękujemy. Kolega Szymczak, Lech Poznań i ja pozdrawiamy Państwa niezwykle serdecznie. Transfer zagraniczny już niedługo, tuż po zaręczynach.
Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal+ Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.